Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejne rozpakowanie w starym stylu. Natomiast będzie już niebawem duża zmiana właśnie dzięki tej paczuszce, która niebawem przyszła. Ja od razu przypomnę, że nie tak dawno dokupiłem sobie akcesoria do BenQ, między innymi tak jak widzicie statyw, tripod, także filmy ze składania są już nagrywane dwoma kamerami. A dzisiaj rozpakuję mikrofon, zewnętrzny mikrofon krawatowy, który będzie podłączony do mojego telefonu, moi drodzy, ponieważ zaraz zobaczycie, co to jest. Pewnie niektórzy się domyślają. Tak, paczka była zabezpieczona bardzo solidnie, muszę przyznać. Podwójny karton, oprócz tego jeszcze folia na zewnątrz i opakowanie od mikrofonu Rode, dokładnie SmartLav Plus. Takie nieduże tutaj moja faktura, sobie biorę ją na boczek, zaraz będzie do rozliczenia, także firma, której zamawiałem, w ogóle tak szybko wysłała paczkę. Wczoraj było zamówione dosłownie parę minut po 15, dzisiaj mam ją już na miejscu. Następne filmy będą więc z tym mikrofonem, jeszcze tylko muszę aplikację na telefonie sobie zainstalować, jakiś dyktafon. Co tu mamy? Rode SmartLav, Australian Mode and Owner. Rozpakujmy sobie może od razu ten mikrofon. Tutaj mamy kilka dodatkowych informacji, między innymi o tym, że mamy odpowiednie wejście, oczywiście mini jack 3,5 mm, New and Improved Audio, lepsze audio, kompatybilny z iOS, Android device, pewnie z Windows Phone oczywiście też. Z tyłu kilka dodatkowych informacji w różnych językach, po polsku nie ma, prawdopodobnie bezpośrednio sprowadzane. Tutaj żadnej taśmy nie ma, także nawet nic nie muszę przecinać. Dźwięk będzie na pewno inny, to oczywiście od razu uprzedzam, natomiast będzie on bardziej jednolity, miejmy nadzieję, że wyrazisty, dużo lepszy niż do tej pory, nagrywany z kamery. Mikrofon taki, a nie inny, ponieważ kamera nie ma wejścia mikrofonowego, tak bym podłączył coś pewnie bezpośrednio do kamery. Zobaczmy papierologię, tutaj nic więcej nie ma, tych informacji troszeczkę jest. Karta gwarancyjna w języku polskim, nawet nie ma chyba sensu tego otwierać. A tu jest karta bezpieczeństwa, także to nawet chyba nie jest wielojęzyczne, tylko i wyłącznie po polsku, bezpośrednio już od dystrybutora, jakaś audiostacja, nie kojarzę, czy tak się nazywa ten sprzedawca, czy nie, pewnie nie, ale nieważne. To pakujemy sobie z powrotem do opakowania i mikrofon. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Tu jeszcze mamy Quick Start Guide, czyli standardowo szybka instrukcja, jak się mikrofonem posługiwać. Tutaj można sobie pobrać aplikację bezpośrednio z App Store. Natomiast z tego, co chyba kojarzę, nie jest ta aplikacja dostępna nawet na Androida, tylko właśnie na urządzenia z systemem iOS. Mamy tutaj różne możliwości, opcji, jak przypinać ten mikrofon, z tym zapoznam się trochę później, nie będę Was teraz zanudzał. Sam mikrofon jest dodatkowo w takim etui logo producenta, Rode Microphone, jakiś taki złoty znaczek. Tu jeszcze mamy, co tu mamy jeszcze? A kuleczki, których się nie je, do not eat, to zawsze piszę. Warning, taka osobna karteczka z informacją, że można się udusić, to typowo raczej dla Amerykanów, no bo to jest dosyć raczej logiczne. Klip osobno, także zaraz sobie otworzymy, to jest taki woreczek zapinany, który się lubi rozwalać. Także tutaj tym klipem będzie mikrofon przypinany, jeszcze muszę go rozkminić, o, w ten sposób. Trzyma mocno, to pewnie do aranżacji okablowania, coś tak mi się tutaj rzuciło z tego. Coś tu jeszcze jest? Jest. Ok, wypadło wszystko. To jest, moi drodzy, nakładka, która ma za zadanie eliminować oczywiście jakieś tam podmuchy wiatru, coś takiego na zewnątrz, bardziej się to przyda niż w pomieszczeniu. Przewodzik jest zawinięty, całość mamy tutaj dodatkowo z taką opaską. Zrobimy troszeczkę teraz zooma, bo będziemy sobie oglądali sam mikrofon. Także to na boczek. Dobrze, nie będę robił bliżej, bo za chwilę mi kamera będzie traciła ostrość, nie ma sensu. Całość jest zabezpieczona rzepem, żeby można całkowicie zdjąć. To, o czym wspominałem, czyli tutaj 3 czteropolowe, no, tak na dobrą sprawę, złącze mini jack 3,5 mm, oczywiście kompatybilny ze standardowym gniazdem, logo producenta, sam przewodzik, muszę przyznać, bardzo cieniutki. Jak chodzi o takie wrażenie solidności, no to raczej jest tym tak średnio. Miejmy nadzieję, że to tylko takie wrażenie. Tu można sobie ten przewód jakoś to poprzez to poprzepychać, ale to sobie zobaczę później. Natomiast jak się podczepia ten mikrofon, to jest pytanie za 100 punktów. Do tego chyba się nie obejdzie tutaj bez instrukcji obsługi. Nie widzę nic wyprofilowań, nie wiem. Dobra, obadamy sobie tutaj, nie no, bo tu jest klip, to tam nie ma takiej opcji, on pewnie tutaj jakoś musi być podczepiany. Zobaczę do instrukcji obsługi, jak to dokładnie działa, jak ten mikrofon przez to przechodzi. Przez to jest jakoś przepychane, no nieważne. Tutaj możemy sobie od razu założyć ten cały element, który ma za zadanie tak chronić nam mikrofon przed na przykład na zewnątrz niepotrzebnie dźwiękami otoczenia. Tak wygląda w całej okazałości. Lepiej się nawet prezentuje, szczerze mówiąc, z tym. To by było na tyle. Ja teraz się będę tym bawił. Zainstaluję sobie aplikację, zobaczymy, jak to działa. Przede wszystkim instrukcja obsługi, jak tutaj ten mikrofon sam, tak, dokładnie, on jest przez to przepychany, tak o, tutaj zainstalować. I do zobaczenia już w filmach, gdzie nagrania będziecie słyszeli właśnie z wykorzystaniem mikrofonu i mojego telefonu. To by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam oczywiście do subskrypcji osoby, które jeszcze tego nie robią, a my widzimy się w następnych filmach.